Dzień dobry Państwu, Telewizja Przemysłowa Giełda Poznań. Doktor Fryderyk, drodzy Państwo, dzisiaj będziemy rozmawiali o miejscu, drodzy Państwo, Polski na polityce światowej, drodzy Państwo. Więc Polska jako koleżeńskie i gościnne państwo tutaj odgrywa bardzo wielką rolę na arenie polityki światowej. Tutaj akurat ta częstotliwość, o której my mówimy tutaj, jeśli chodzi o politykę światową, jest po prostu wskazana ze względu na właśnie potrzeby Francji zabezpieczające politykę światową. Więc tutaj już, drodzy Państwo, nie tylko literatura, oczywiście nie tylko studia te uniwersyteckie, ale też oczywiście przede wszystkim, drodzy Państwo, od samego początku, nie dość, że mówimy o tym, no to jeszcze więcej osób mówi o tym i to jest oczywiście potrzebne i to jest oczywiście prawda i zabiegamy o to, żeby to była oczywiście, drodzy Państwo, przede wszystkim praktyka. Więc tutaj akurat literatura, która jest y, tłumaczona z jednego języka na drugi język, później już oczywiście wtedy, y, gdy te państwo jest y, rozwinięte, no to y, tłumaczy się tę literaturę z tego języka na wiele innych języków i, drodzy Państwo, właśnie wychodzą pewnego rodzaju, że tak powiem, te niuanse dotyczące właśnie tych, te, tych kwestii, tego podejścia naukowego. Tutaj jako literaturę polecam przede wszystkim, drodzy Państwo, The Eden Legacy, napisana w języku oczywiście angielskim, tutaj Will Adams, drodzy Państwo, oczywiście, więc tutaj akurat już sam tytuł jeszcze An Adventure That Will Rewrite History, czyli, czyli przygoda, która będzie mogła przemienić właśnie historię, drodzy Państwo. Will Adams, The Eden Legacy, więc jako pierwszą książkę dotyczącą tego zagadnienia na polityce światowej polecam właśnie tę książkę The Eden Legacy. Drodzy Państwo, często zdarza się, że wiele uniwersytetów właśnie tłumaczy, drodzy Państwo, te książki i później oczywiście jest tak, że, te, że ta literatura jest po prostu, drodzy Państwo, wykonywana w praktyce właśnie w inny, drodzy Państwo, Dość taki, że tak powiem, mankamentalny niekiedy sposób. Ma to wpływ często, drodzy Państwo, kiedy są to już te współczesne, drodzy Państwo, że tak powiem, nauki, drodzy Państwo. No tutaj jako polityka światowa, Polska i koleżeńskość Polski, Polska cały czas akurat pracuje nad tym, tutaj Francja akurat cały czas oczywiście, drodzy Państwo, ma ten, ma te walory, które dodatkowo jeszcze właśnie stara się dzięki temu właśnie wyróżniać niektóre, drodzy Państwo, państwa. Ja przypominam o dominacji Europy, drodzy Państwo, oczywiście. Mówię o tym dlatego, że to wszystko ma ten sens, drodzy Państwo, który się nazywa właśnie, drodzy Państwo, Europa. Drodzy Państwo, inna jeszcze książka o polityce światowej, drodzy Państwo, Revelation. Yy, tutaj akurat jest yy, C J Sansom, drodzy Państwo, książka, która mówi o tym, jaka jest polityka światowa. My o tym, drodzy Państwo, mówimy praktycznie, drodzy Państwo, to jest, to mówi się samo przez się, że tak dodam, drodzy Państwo, więc yy, książka, która mówi o tym, czym różni się polityka światowa, w praktyce oczywiście, od polityki, drodzy Państwo, yy, międzynarodowej. Ja tę książkę oczywiście, drodzy Państwo, yy, polecam. Bardzo dobra książka. Trzecia książka, drodzy Państwo, którą yy, na dzisiaj dla Państwa przygotowałem, mówi o tym, no, polityka światowa jest bardzo trudna. Sport jest trudny, ale polityka światowa, drodzy Państwo, też jest trudna. Ale jak tu porównać sport, drodzy Państwo, do polityki światowej? Więc akurat chciałbym tutaj powiedzieć o tym, że już ten sport wyczynowy i można być profesorem sportu, więc ten sport profesorski, gdzie są te organizacje sportowe, sieci sportowe, organizacje sportowe, marketing sportowy, no tutaj też odgrywa y, jakieś, jakąś tam rolę oczywiście i te, i te już właśnie te wychowanie fizyczne na poziomie profesorskim i, i nie tylko oczywiście odgrywa y, ważną rolę. I też, drodzy Państwo, tutaj polecam właśnie książkę akurat na takim poziomie, nazywa się The Lucifer Code, czyli Kod Lucyfera, Michael Corday, czyli, drodzy Państwo, autor właśnie tej książki o sportach ekstremalnych, wyczynowych, drodzy Państwo, na poziomie, drodzy Państwo, profesorskim i nie tylko. I warto jest właśnie Tak naprawdę, drodzy Państwo, zapoznać się z tym i mieć właśnie, drodzy Państwo, te porównania. Ja daję takie porównanie, drodzy Państwo, ale tych porównań jest oczywiście, drodzy Państwo, o wiele, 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 drodzy Państwo, więcej. Więc powiem szczerze, drodzy Państwo, że tutaj akurat te trzy książki, ja je przygotowałem specjalnie, drodzy Państwo, więc warto jest, drodzy Państwo, się zapoznać po prostu z tymi książkami, dlatego że polityka światowa, drodzy Państwo, jest najważniejsza. Marketing jest najważniejszy, drodzy Państwo, chociaż tutaj sama ta książka już jest y, y, też zaopatrzona w marketing, drodzy Państwo, ale polityka światowa też jest najważniejsza, drodzy Państwo. I drodzy Państwo, ja te trzy książki oczywiście, drodzy Państwo, polecam. One będą y, na, naprawdę, warto je mieć na swojej y, domowej bibliotece, dlatego że ta, te książki naprawdę przydają się dla każdego, drodzy Państwo, kto interesuje się tak naprawdę tym, co się dzieje, drodzy Państwo, yy, tak naprawdę yy, w państwie, tym, co się dzieje, drodzy Państwo, tak naprawdę w Polsce i dla tych, którzy uwzględniają, interesują się rozrastaniem się wielkich miast, drodzy Państwo. Ja teraz jeszcze chcę powiedzieć o tym, drodzy Państwo, że to jest jeszcze cały czas, drodzy Państwo, po prostu nie wszystko. Taka jest prawda, drodzy Państwo. Warto też jest jeszcze, drodzy Państwo, zaglądać do internetu i oprócz tego wszystkiego, drodzy Państwo, jeszcze warto jest też oczywiście jeździć do biblioteki, drodzy Państwo, i interesować się, wiedzieć, na czym polega polityka światowa. Polska tak naprawdę już dawno, drodzy Państwo, ruszyła i te, te przemiany, i nie tylko te przemiany właśnie, mają wpływ, drodzy Państwo, na politykę światową, więc Polska ma wielki wpływ, drodzy Państwo, na politykę, drodzy Państwo, światową. Telewizja Przemysłowa Giełda Poznań, drodzy Państwo, do widzenia Państwu. Jeszcze tylko powiem, drodzy Państwo, oczywiście o tym, że tak naprawdę, drodzy Państwo, warto też jest tak naprawdę te książki kupować właśnie, drodzy Państwo, za granicą, dlatego że wtedy jest właśnie to, że te książki są napisane w języku osobiście przez właśnie autora, drodzy Państwo. Więc tutaj zwróćcie uwagę, drodzy Państwo, na to, proszę zwrócić uwagę, drodzy Państwo, na to, że tak naprawdę tutaj już w tym momencie nie chodzi o tę tak zwaną Europę dwóch prędkości, że tak powiem, drodzy Państwo, ale tak naprawdę tutaj chodzi, drodzy Państwo, o tak naprawdę cywilizacyjne y, stosunki międzynarodowe i o politykę światową, drodzy Państwo. I tutaj akurat To jest to samo, ale też to się od siebie różni, drodzy Państwo. Więc zwróćcie na to, drodzy Państwo, właśnie tak naprawdę yy, te skupienie, drodzy Państwo. I jeszcze, drodzy Państwo, warto jest powiedzieć o tym, że, drodzy Państwo, te, to wszystko i te y, biblioteki domowe, które są u Was, drodzy Państwo, tak naprawdę stanowią o bardzo wielu walorach, drodzy Państwo, o tym, jak dalej będzie wyglądało rozrastanie się wielkich miast, drodzy Państwo. Więc tutaj akurat już nie tylko niuanse demokratyczne, ale więcej tych demokracji, drodzy Państwo. I wtedy, drodzy Państwo, mówimy tak naprawdę o tym, co jest na Europie, drodzy Państwo. Więc cały czas tak naprawdę jedziemy tak naprawdę cały czas do przodu i to jest najlepsze, tak jak to wszyscy mówią, drodzy Państwo. I cały czas do przodu. Telewizja Przemysłowa Giełda Poznań, doktor Fryderyk, drodzy Państwo. Jeszcze tutaj tylko wspomnę o tym, drodzy Państwo, że tak naprawdę cały czas warto jest jeszcze mówić o tych, drodzy Państwo, wielu właśnie demokracjach, drodzy Państwo. Demokracja nie musi być jedna. Koleżeńskość, drodzy Państwo, gościnność i demokrację, drodzy Państwo, to już jest zagadnienie właśnie na Europie, drodzy Państwo. I ja cały czas, my cały czas na telewizji przemysłowej Giełdzie Poznań o tym właśnie mówimy, drodzy Państwo, i o tym właśnie wspominamy też ze względu na to, że ja tak naprawdę liczę na to, że te właśnie biblioteki domowe będą zaopatrzone w książki, które będą dzięki Państwu przyjeżdżały do Polski i będą właśnie one stanowiły również i ta wiedza będzie stanowiła.